Mam na imię Sebastian, za trzy tygodnie kończę czterdzieści lat. Prywatnie jestem tatą uroczego Bruno Augustyna, który w czerwcu skończy pięć lat. Z wykształcenia jestem teologiem, a zawodowo teraz jestem kierowcą ciężarówki. Amen.
Twoja definicja miłości.
Nie mam gotowej definicji miłości. Mój syn nie mówi, nie chodzi, nie powie do mnie tato, nie powie kocham cię, nie zabierze mnie na żadną akademię, a mimo wszystko jest dla mnie naj-, najważniejszą istotką na świecie. To dla mnie jakby jest takim najlepszym zobrazowaniem miłości. Ja w sumie tak myślałem wiele razy o tym, że chyba w życiu nikogo tak bardzo nie kochałem. Żadnej kobiety, nawet swoich własnych rodziców. Tam zawsze jest jakieś oczekiwanie, a, a miłość jest dla mnie tą relacją bez oczekiwań.
W jaki sposób Fundacja Gajusz pomaga leczyć dzieci rodzinom?
Regularne wizyty pracowników hospicjum, pań pielęgniarek dwa razy w tygodniu, raz na dwa tygodnie przyjeżdża do nas pan doktor, raz w tygodniu jest to pani fizjoterapeutka. Jest też jakby wsparcie psychologiczne w zasadzie na telefon. Sama obecność też, to, że ktoś przyjeżdża, że ktoś się interesuje nami, tak, to, to jest, to już jest samo w sobie pomocą, tak? Że, że człowiek nie czuje się zostawiony sam sobie.
Pieniądze nie dają szczęścia, ale
Ale są potrzebne. Są potrzebne do funkcjonowania, do wielu potrzeb, które, które nasze dzieci mają. Nie, nie da się funkcjonować we współczesnym świecie bez środka płatniczego, zresztą chyba nigdy w historii. Zakup sprzętu, leków, pampersów, całe życie w pampersach, nie pierwsze dwa lata, tak? Także są potrzebne pieniądze.
najdroższy znaczy dla mnie.
Najdroższy jest czas. Czasu nie da się kupić, no nie? To, i to, to gdzieś w tej relacji z chorym dzieckiem jest niezwykle cenne, nieprzecenione. Kiedy on tak dużo płacze i kolejne partie leków nie pomagają, jakby to doświadczasz naprawdę swojej bezsilności i bezradności. Nie można kompletnie nic z tym zrobić. To doświadczenie z Brunem uczy takiego doświadczenia granic swojej mm, bezsilności, bezradności, no nie? Że jestem tylko człowiekiem, no nie? Albo aż człowiekiem też, ale że nie jestem samowystarczalny, mogę otworzyć się na drugiego też człowieka, no nie? Ja potrzebuję innych ludzi, ja potrzebuję ludzi z hospicjum, ja się uczę prosić ich o pomoc, co jest mega trudne, no nie? Ja się musiałem tego nauczyć. Uznać, że, że nie jestem samowystarczalny, że muszę poprosić o pomoc, bo się inaczej nie da. No i to taka lekcja. Dziękuję.